Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Minęło troszkę czasu, od kiedy pokazywałem Wam tego mojego low-techa, który stoi sobie w szkle glosy Aquaela. Jak widzicie, zbiornik się rozrasta, to znaczy roślinność ładnie się rozrasta w tym akwarium. Liście już dochodzą pomału do tafli wody. I postanowiłem nagrać taki film dzisiaj, żeby jeszcze troszkę więcej opowiedzieć na temat prowadzenia takiego akwarium, ponieważ wiele osób w komentarzach pod poprzednim filmem zadaje mi sporo pytań i tak ciężko mi pisać po prostu w tych komentarzach, odpisywać każdemu z osobna, więc postanowiłem nagrać film, w którym po prostu odpowiem na te wasze pytania. Jeszcze zanim zacznę, zwróćcie uwagę, że trafiły tutaj świeże liście ketapangu do tego zbiornika, więc ta woda się zrobiła znowu troszkę herbaciana. Wczoraj trafiły tutaj trzy duże liście, które leżą sobie na dole na piasku, przyciśnięte troszkę szyszkami i muszlami. Muszle to są, słuchajcie, muszle chyba winniczków jakichś, nie wiem co to za ślim. Nie, nie winniczków, przepraszam. To są muszle jakichś ślimaków, które zostały znalezione przez mojego syna, jak byliśmy nad jeziorem. Po prostu znalazł dużo pustych muszli. Nazbieraliśmy takich muszli, wrzuciłem tutaj do tego akwarium. Oczywiście wcześniej je troszkę tam żeśmy zdezynfekowali. Bardzo fajnie pasują tutaj takie muszle do zbiornika. Trafiły, tak jak widzicie, świeże liście ketapangu i jeszcze wczoraj wrzuciłem takich troszkę pokruszonych liści ketapangu, tak żeby one sobie leżały gdzieś po kątach po prostu w tym zbiorniku, żeby nadawały takiej trochę dzikości w tym akwarium, takiego troszkę nieładu, takiej naturalności. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Tą hygrofilę na trzecim planie pewnie będę musiał dziś lub jutro troszkę już przyciąć, bo się troszkę rozrasta i zasłania mi troszkę światło tym niższym jeszcze sadzonkom, więc pewnie troszkę ją przytnę, ale zobaczymy. Słuchajcie, <clears throat> jeżeli chodzi o te wasze pytania, po pierwsze to też, po drugie nie sądziłem, że w ogóle ten film będzie się cieszył taką popularnością, ponieważ film Widzę, że naprawdę bardzo dużo osób ten film poprzedni o tym akwarium ogląda. Zbiera bardzo dużo wyświetleń i wbrew pozorom akwarium, które tak naprawdę było założone na gwałt, tak bez żadnego planu, bez jakiegoś specjalnego pomysłu, ludziom się po prostu podoba. Podoba Wam się to akwarium. No mnie również się podoba i cieszę się z tego, że Wam przypada do gustu tego typu zbiornik. Bo fajnie, bardzo mnie to cieszy, więc ja w tej chwili, słuchajcie, otworzyłem sobie laptopa i tak po kolei będę sobie przeglądał wasze komentarze i postaram się odpowiedzieć na wasze pytania. Jeżeli chodzi o czyścik do zbiornika. Tutaj Kuba pyta mnie pod poprzednim filmem, jakiego używam czyścika magnetycznego do czyszczenia szyb w tym zbiorniku. Ja sobie kupiłem z rok temu, kupiłem sobie czyścik magnetyczny od firmy Aquael. To jest taki czyścik pływający, plastikowy, ze skrobaczką, w zestawie jest skrobaczka metalowa i plastikowa. I jestem bardzo zadowolony z tego czyścika. Po pierwsze, nie rysuje szyb. Po drugie, ta skrobaczka metalowa świetnie nadaje się do czyszczenia szyb w narożnikach i przy samym podłożu. Naprawdę świetnie się to sprawdza. Oczywiście przy podłożu typu piasek, no musimy ostrożnie to robić, żeby nie porysować sobie szkła, ale ja od roku czasu tutaj, słuchajcie, nie maczałem rąk, żeby czyścić szybę, więc używam tylko tego czyścika. Nie pamiętam rozmiaru, ja mam chyba rozmiar L, bo tam są różne rozmiary tych czyścików, więc musicie sobie dobrać rozmiar czyścika do grubości szyby i do wielkości zbiornika. Ja mam czyścik wielkości L i do takiego akwarium 200-litrowego nadaje się idealnie. To jeżeli chodzi o oczyszczenie szyb czyścikiem. Ktoś się mnie pyta, czy ktoś, Darek C66 pyta się mnie, jak przygotowywałem ziemię na podłoże do tego zbiornika. Jeżeli chodzi o przygotowywanie ziemi do tego akwarium, to ja z tą ziemią nic nie robiłem. Kupiłem najtańszą ziemię w markecie, taką najbardziej naturalną, z najmniejszą ilością dodatków. Tutaj, tak jak wspomniałem, weszło 10 litrów tej ziemi. Tutaj jest w tej ziemi 70% torfu. Po prostu ziemię wsypałem prosto z worka do zbiornika. Nie przesiewałem jej, nic z nią nie robiłem, nie wiem, nie prażyłem jej w piekarniku czy coś w tym stylu. Po prostu od razu poszła ziemia do akwarium i na to poszedł piach. Kolejne pytanie. Marcin pyta mnie, jeżeli chodzi o szyszki i o liście do takiego akwarium. Jeżeli chodzi o szyszki, są tutaj szyszki Szyszki olchy. Ja sobie te szyszki po prostu kupiłem od kolegi, który zajmuje się sprzedażą takich rzeczy. Szyszki można sobie uzbierać oczywiście samemu. Najlepiej gdzieś w lesie, z dala od dróg, żeby one były żeby nie były zanieczyszczone jakąś chemią, jakimś brudem. Mogą to być szyszki oczywiście naturalne, znalezione przez Was w lesie, czy tam gdzieś w parku. I można takie, oczywiście trzeba je troszkę podsuszyć i można takie szyszki sobie do zbiornika wrzucić, ale po prostu można je kupić, one na Allegro kosztują jakieś naprawdę śmieszne pieniądze, więc można sobie kupić woreczek takich szyszek i wrzucić. Tylko pamiętajcie, że te szyszki olchy bardzo barwią wodę, więc ja te szyszki najpierw oblałem, zalałem je wrzątkiem w pojemniku. One troszkę bardziej nam namokły, żeby szybciej tonęły, wypuściły troszkę tego swojego barwnika i po około 15-20 minutach moczenia w tym wrzątku ja te szyszki wrzuciłem do zbiornika, tak żeby od razu tonęły. Bo jak wrzucicie od razu do akwarium, one wam nie zatoną. Najlepiej je zalać wrzątkiem i po parunastu, parudziesięciu minutach dopiero włożyć do akwarium, one wtedy wam te szyszki od razu zatoną. Ja tutaj wrzuciłem sporo tych szyszek, nie wiem, tutaj jest w sumie ze 20 szyszek wrzuconych i one mi troszkę zabarwiły tą wodę, ale mi się akurat to podoba i mi to nie przeszkadza. Więc jeżeli chodzi o szyszki, to możemy uzbierać, możemy je kupić. Potem proponuję je wymoczyć we wrzątku przez kilkanaście minut i można je włożyć do akwarium. Jeżeli chodzi o liście, sprawa wygląda podobnie. Liście możemy, ja tu mam liście ketapangu, mogą też być liście dębu lub jakieś inne liście. One raczej nie powinny zaszkodzić w zbiorniku, wręcz przeciwnie, liście dębu lub liście ketapangu mają za zadanie wzbogacić wodę o substancje bodajże humusowe, które też mają za zadanie, mają właściwości, liście mają właściwości odkażające, więc to też warto o tym pamiętać. Liście możemy też znaleźć samemu, suche liście, no najlepiej jesienią, takie wyschnięte, znalezione gdzieś tam w parku czy w lesie. Możemy je potem jeszcze dodatkowo wysuszyć. Możemy je kupić, też są bardzo tanie w sieci. Liście dębu są troszkę mniejsze od liści ketapangu. Ja mam takie liście ketapangu dosyć duże. Powinny być troszkę mniejsze, ale kupiłem takie większe i już się do tego przyzwyczaiłem. Te liście też proponuję przed włożeniem do akwarium zalać wrzątkiem na kilkanaście minut. One też troszkę namiękną, troszkę wypuszczą. Dzięki temu też je troszkę zdezynfekujemy od jakichś tam jakieś robactwo, które gdzieś tam było na tych liściach ewentualnie. One troszkę namiękną i po prostu te liście szybciej Wam w akwarium, znaczy zatoną po prostu od razu, jeżeli je zalejecie wrzątkiem. Także liście, jeżeli chodzi o ilość liści, którą powinniśmy wrzucić do akwarium, ja tutaj wrzucam zawsze 3 liście, takie duże 3 liście naraz. No ciężko mi powiedzieć, ile tych liści powinniście wrzucić do zbiornika. No może poczytajcie w sieci na ten temat. No ja myślę, że dwa liście, dwa, trzy mniejsze liście powiedzmy na 100-litrowe akwarium, nie wiem, dwa większe na 100-litrowe akwarium, coś w tym stylu. Aha, jeszcze muszę wspomnieć o tym, że liście ketapangu mają tą zaletę, że się po prostu, że krewetki je zjadają i one też się rozpuszczają. Po prostu tak się fajnie rozchodzą w wodzie, więc po pewnym czasie z liści zostaje tylko, że nazwę to w ten sposób, tylko ten szkielet liścia, czyli te gałązki zostają, natomiast tkanka liścia jakby jest, rozpływa się w wodzie, rozchodzi się, jest wyjadana przez krewetki, a ona się rozpuszcza i wtedy możemy wrzucić kolejne liście. Więc wtedy, kiedy stare liście nam się już rozłożą w zbiorniku, wkładamy nowe liście. Tutaj jeszcze też Marcin pyta mnie, jeżeli chodzi o obsadę zbiornika. Ja mam tutaj gurami mozaikowe. <clears throat> Nie wiem, jak zachowują się gurami miodowe czy inne gurami. Podejrzewam, że są to podobne gatunki, więc tak samo. Tutaj u mnie pływają 3 samice i 2 samce tych gurami i naprawdę jest w porządku. Jest między nimi spokój, nie ganiają się te ryby, nie męczą te ryby też innych mieszkańców zbiornika. Czasami jakaś tam gurami hapsnie jakąś malutką krewetkę gdzieś tam, która miała po prostu pecha i znalazła się gdzieś pod pyskiem, więc gurami może zjeść krewetkę, ale raczej mniejszych ryb nie ruszy. Także proponuję taki haremik, 2 samce, 3 samice. U mnie jest z tym spokój. Też Marcin się mnie pyta, co myślę o akwariach low-tech i high-tech. No, tak jak w poprzednim filmie opowiadałem o tym, bo miałem ich na początku akwarium HT, teraz jest to akwarium low-tech. No, akwarium HT oczywiście no, wymaga więcej pracy, większego nakładu finansowego, więcej uwagi. Ciężko w dwóch zdaniach opowiedzieć, co o tym myślę. No, proponuję obejrzeć poprzedni film. Pod koniec poprzedniego filmu o tym opowiadałem. Proponuję zacząć od akwarium low-tech, aby nauczyć się obsługi takiego zbiornika. Potem z biegiem czasu, jak będziemy zdobywać wiedzę, proponuję pójść troszkę dalej w typowe takie akwarium HT z dwutlenkiem węgla, z nawożeniem, z bardziej wymagającymi roślinami. Ale to już wymaga jakby troszkę więcej wiedzy i troszkę więcej doświadczenia, jeżeli chodzi o rośliny. <clears throat> Co dalej? No, z tych pytań, które tutaj mam na YouTubie, to chyba na razie chyba wszystko. Jeżeli o czymś jeszcze zapomniałem, to oczywiście piszcie albo opowiem w kolejnym filmie. Natomiast to akwarium, które widzicie, jest absolutnie bezobsługowe. Jedyne rzeczy, które robię, to tak naprawdę tylko podmiana wody i tą wodę podmieniam raz na 2 tygodnie. Po prostu częściej mi się nie chce, więc raz na 2 tygodnie podmieniam 30 litrów wody. Przycinam tylko troszkę rośliny, tą hygrofilę na trzecim planie. Czyszczę czyścikiem szybę przed każdą podmianą i wymieniam liście, które trzeba do tego zbiornika co jakiś czas wrzucić. Także tak wygląda obsługa tego zbiornika. Filtry dmuchają jeszcze mocno, więc na razie do nich nie będę zaglądał. Ja teraz tylko może wezmę kamerę, pokażę Wam troszkę bardziej z bliska, jak ten zbiornik wygląda. Tak on wygląda w tym ujęciu. Jak widzicie, rośliny już troszkę porosły. Tam jeszcze prawa strona musi troszkę podrosnąć. Kryptokoryny ruszyły, ładnie, ładnie się rozrastają, liście ładne rosną. Troszkę z góry Wam pokażę, jak to wygląda. Jak widzicie, liście świeże już sobie leżą w akwarium. Ja Wam pokażę, jak wyglądają resztki po poprzednich liściach. O, zobaczcie, zostały same takie patyki zostały z tamtych liści, więc je wrzuciłem tak między korzenie, żeby po prostu to wyglądało tak dziko, naturalnie. No wszystko rośnie, rybki pływają, są szczęśliwe. Także akwarium się fajnie prowadzi. Woda jest czyściutka, gurami mają się świetnie. Jest tutaj sporo, sporo krewetek. Naprawdę te ryby mają tutaj fajnie, zbiornik się fajnie prowadzi. Także polecam tego typu zbiorniki, ponieważ są naprawdę bezobsługowe i fajnie się na nie patrzy. To chyba tyle na dzisiaj. W następnym filmie pokażę Wam po raz kolejny, co tam słychać w moim morskim zbiorniku. Na razie trzymajcie się.